O, witam Państwa, dzień dobry. Jak się macie? To ja, wasz ulubiony Niemal. Zgłodniałem dzisiaj. Chciałem coś zjeść, ale wiecie, jak to jest z jedzeniem. No, bywa, że jest, bywa, że nie ma. Życie jest niestety nieprzewidywalne. I czasem, proszę Państwa, powiem Wam uważnie, że takie jedzenie to bywa, a go nie jest. O, o, mnie tu asystent podał, to miał być efekt specjalny, ale no, ale nie był. Chodź tutaj przenieść tego o, kloca. O, przeniesiony. Teraz jest dobrze. Teraz jest tak jak trzeba. To ja sobie teraz go zjem. O nie, zniknęło. I co ja mam zrobić? To znaczy, zmieniło się w jabłka. No dobra, trudno. W takim razie zjem jabłka. Zmieniło się w jabłka, to wspaniałe. Jem jabłka. Niezwykłe. Zmieniło się w babkę. Nie wiem, czy to się da przeżyć, proszę Państwa. No nie wiem. Próbuję jeszcze raz. Znów zmieniło się w paluszki. To niezwykłe. Chyba tym razem napiję się czegoś. O. A, woda. Tak cudownie. Wspaniale. No dobrze. Gdzie jest woda? Zniknęła?
Chodź, pomogę ci.
O, kim jesteś i co tu robisz z moimi jabłkami?
Jestem Mike.
Mike? Znacie Mike'a? Ja chyba osobiście nie. Co to jest?
Ja, jabłka?
Jabłka? Co tu robią? A w ogóle to wiesz, miałbym ochotę zjeść jabłko, ale dzisiaj wszystko mi znika.
Proszę zjedz, to z naszej ziemi.
Z naszego wymiaru?
Mhm.
Bo tamte były, były chyba jakieś pozawymiarowe, bo nie chciały się jakoś... No dobra, asystent pokaże kciuk w górę. O, tak jest, bardzo dobrze. Bardzo miło było cię poznać, Mike Graba. Syty jabłkami, żegnam się z państwem. Do widzenia.